Cześć siemanko, jestem Krasek, a to jest Farming Simulator 25. No i mamy lipiec, a w lipcu kupiłem nowy ciągnik. Samej tu sobie poprzestawiałem na szerokie opony. No i założyłem tura, bo ten ciągnik będzie miał tura. No i oprócz ciągnika też została zakupiona większa przyczepa. No i zacząłem zbierać po pszenicy, bo tu pszenica została skoszona, to zacząłem zbierać słomę z Samejem. Z tym Potigierem bardzo się dobrze komponuje, a tam, jak można zauważyć, rzepak kosi się, więc idzie do przodu. No i też w lipcu kosz skosiłem drugi, to jest drugi pokos trawy. Słomka została skoszona, też sobie radzi lepiej z kosiarką, na pewno ten młodszy. Tutaj zestaw jest rzepaku, a jak można zauważyć po prawo było już zgrabiona trawa. W sumie nie pamiętam, co ja zrobiłem z tą trawą. A może ja ją przytrząsnąłem? No nieważne. No i jeszcze w lipcu tutaj została posiana trawa zamiast pszenicy, chociaż nie wiem właśnie, czy tak została posiana trawa. Po pszenicy, a po rzepaku jakieś inne, tak, żeby było do równości. No i z lipca to wszystko, więc nowe pojazdy 174 550, sprzedane pojazdy 15 894, koszty obsługi 16 644, koszty utrzymania 566, dochód nieruchomości 658, koszty produkcji 905, suma 176 114. No i na koncie 64 362. Z sierpnia nic nie mam nagrane. Dziwne. Pewnie posiałem rzepak, tak mi się wydaje, ale nie zarejestrowałem to, więc koszty utrzymania 568, dochód nieruchomości 404, koszty produkcji 899, suma 1060, saldo 63 299. No i mamy wrzesień. We wrześniu też pewnie pszenicę zasiałem, ale też tego nie dodać. Nie wziąłem, nie nagrałem, ale nagrałem to, że sprzedałem drewniane belki i długie deski.
Do tej budowy muzeum. No i z września koszty obsługi 4050, koszty utrzymania 570, dochód nieruchomości 594, koszty produkcji 906, sprzedane produkty 38 411, suma 33 478, saldo 96 777. No i mamy października. W październiku grało się odchwaszczanie. No i tu widzę z tego, że sprzedałem zwierzęta, a i nawóz kupiłem, a i znajdźkę znalazłem, no i takie to. Więc nowe pojazdy 1700, sprzedane zwierzęta 1000, koszty utrzymania 572, dochód nieruchomości 345, koszty produkcji 904, koszty nawozów 3840, różne 10 tysięcy, suma 4327, saldo 101 104. No i listopad. Listopad, rzepak został. Czy to była tylko jedna przyczepa, czy nie? Zaraz zobaczymy. Tak, tą jedną przyczepę rzepaku sprzedałem. Koszty utrzymania 575, dochód nieruchomości 383, koszty produkcji 905, dochód ze zbiorów 60 342, suma 59 245, saldo 160 349. No i z grudnia nic nie mam, więc sprzedane zwierzęta 4200, koszty utrzymania 577, dochód nieruchomości 324, koszty produkcji 896, dochód ze zbiorów 8178, suma 11 229, saldo 171 578. No i to by było na tyle, więc zostaw subskrypcję, jeżeli tego nie robisz, łapkę w górę oraz komentarz, więc do następnego. Cześć!